TVP nigdy o nim nie zapomniało, on jednak zniknął z krajowych mediów. Widzowie zapamiętali go przez optymizm, dobry humor i miłość do Polski. Wielu zastanawia się, co dzisiaj robi Steffen Möller. Był diamentem TVP, nagle zniknął z ekranów. Kiedy Steffen Möller pojawił się w M jak Miłość, widzowie od razu go pokochali. Zniknięcie z ekranów telewizorów serdecznego przyjaciela Marka Mostowiaka zaniepokoiło fanów. Grał tam do 2007 roku, ale jeszcze przez kolejny rok mogliśmy oglądać go w satyrycznym programie Europa da się lubić. Potem słuch o nim zaginął. Wiadomo było jedynie, że stworzył kilka słuchowisk oraz napisał książkę o Polsce. Co dzieje się z aktorem? Po 2008 roku zdarzały się jeszcze pojedyncze występy w telewizji, jednak już nie tak częste. Aktor postanowił dzielić życie na to w Warszawie, ma mieszkanie niedaleko dworca centralnego, oraz Niemcy. Musiał wrócić do ojczyzny, ponieważ zdrowie jego mamy nie jest w najlepszej formie. Znajomy Steffena Möllera w rozmowie z Rewią przyznał, że aktor przebywa w Berlinie i opiekuje się chorą kobietą. Anonimowy informator jest przekonany, że kiedy tylko mama poczuje się lepiej i wszystkie zawiłe sprawy się wyprostują, Steffen Möller znów odwiedzi Polskę. Aktor jest aktywny w mediach społecznościowych aktualnie. Aktor pracuje też nad książką pod tytułem Weronika, twój mąż tu jest, gdy Niemcy i Polacy się kochają, która jest już gotowa w języku niemieckim, a kiedy tylko skończy się epidemia, zostanie dopieszczona i wydana w języku polskim. To opowieść trochę kabaretowa, od flirtu i wizyty u teściów, aż do językowych nieporozumień i różnych poglądów na temat wychowania dzieci, mówił dziennikarzom Steffen Möller. Aktor nie zniknął całkowicie, a fani mogą dowiadywać się, co u niego słychać dzięki mediom społecznościowym. Steffen Möller regularnie aktualizuje swój fanpage, na którym pokazuje, jak wygląda życie w czasie epidemii w Niemczech, opowiada o pracach nad książką oraz informuje o swoich solowych występach, które niestety teraz musiały zostać odwołane. Miał wystąpić m.in. w Obornikach Wielkopolskich i w Kielcach. Źródło, Pomponik. Następny artykuł.